Witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale mekzo Gaming. Z tej strony mekboy, a ze mną jak zawsze jest Zombiak i ty.
Zombie!
Kochani, zaliśmy sobie jeden cel, założyliśmy, że chcemy być najbardziej znanymi youtuberami na świecie. I tak oto gramy w YouTubers Life i zostaniemy najbardziej znanymi youtuberami na świecie. A mamy nadzieję również, że wy nam w tym pomożecie. Obejrzyjcie ten filmik, zostawicie łapkę w górę, a także dacie subika z dzwoneczkiem i dzięki temu osiągniemy najpierw tysiąc, potem dziesięć tysięcy, może potem sto tysięcy subskrybentów i tak aż do miliona. Ale zanim to zrobimy w realnym życiu, zrobimy to najpierw w grze YouTubers Life. A więc zapraszam na rozrywkę. Jak widzicie, Zombiak zrobił już swoją postać, Zombiak i ty, nazwa kanału mekzo Gaming. No i startujemy. Zobaczmy, jak to zostać najbardziej e, popularnym youtuberem ever.
Okej.
Let's go. Czy na pewno chcemy stworzyć?
Akcept.
Chcemy tworzyć tego youtubera.
Tak.
Dobra nasza. No i tak, YouTubers Life. Okej, moje pierwsze filmy powstały w tym pokoju, zaraz po tym jak przeprowadziliśmy się tu z rodzicami i nikogo jeszcze nie znaliśmy. Z przyjemnością przypomnę sobie, jak to było, kiedy bycie numerem jeden w YouTube nawet mi się nie śniło. Dobra, naciśnij akceptuj. Okej. Podstawowe sterowanie, dobra, to teraz musimy na szybko zrobić to sterowanie. Tu poruszyć zoom, tu coś poruszyć, tu chyba się przenieść i co, i to wszystko. Okej, wtedy niesamowicie bawiło mnie nagrywanie filmów o grach, które stały na mojej półce. Okej. Przejdź do półki, wybierz grę wideo, wideo <laughs> i wybierz typ filmu.
Wybierz grę.
Tak? No.
Jest jedna tylko.
Aha. Dobra, wybierają. Dobra. I rozgrywkę. Kontynuuj. Dobra. <laughs> Słuchajcie, nagrywamy swój pierwszy film w tym grze. Czekaj. Teraz musisz skonfigurować kamerę internetową, mikrofon potrzebny do nagrywania filmów. Twój komputer ma ograniczoną liczbę punktów renderowania, która zależy od jego podzespołów. Zaawansowane ustawienia poprawią jakość filmów, ale będą wykorzystywać punkty renderowania. No dobra, ogarniemy to jakoś później. Wszystko jest?
Już tutaj wszystko ustawione.
Dobra, no to rozpocznij.
Rozpocznij.
Nagrywamy film Empire Planet Rozrywka jeden. Dobra, tytułów nie będziemy zmieniać. No i co?
Wyciąga pada, no.
O, teraz muszę rozwiązać kilka problemów w odpowiedniej karty. Każda karta zużywa pewną ilość pomysłów, yy, ma punkt umiejętności. Pozwala na utworzenie klipu wideo. Wybierz najlepszą kartę do stosowania w sytuacji, uzyskaj jak najwięcej punktów umiejętności. Dobra, bierzemy zabawna krytyka.
Mhm. Dałam mi te trzy tabliczki.
Dobra, poczekaj. E, jeszcze jeden punkt mamy, ostatni. I tutaj co zrobimy? Ja bym zrobił konta- tak, komentarz techniczny.
Może
O, i u góry zapełniliśmy, zobacz, u góry zapełniliśmy te wszystkie punkty i te kropki pokazywały, ile tego mam.
ta, ta,
Dobra, no teraz musimy to zmontować. Jedno, no.
to tu i to tu.
Wybierz. Drugie. Aha. O, i jeszcze możemy dodać tytuł.
Co dodamy?
Tytuł dodamy. A, i zwiększył nam się tutaj punkcik, dobra. Tytuł i co? No jeszcze coś możemy dodać.
Inaczej by się to...
Nie, no dobra, a ile możemy dodać?
Tytuł...
Dwa możemy dodać. I dodajmy jeszcze na przykład E, dobra, kolorów, to u góry.
To?
Te maski, no będzie lepszy filmik. Dobra, no i co? No i renderuj. Czy publikuję film? Akceptuj. Oto twoje wyniki. Za ten film oraz doświadczenie zdobyte dzięki używaniu umiejętności w zależności od wyniku musisz zdecydować, czy przesłać film, czy nie.
Nowy rekord.
Ale skoro jest to twój pierwszy film, więc oczywiście prześlemy go. No jasne, że publikujemy. Publikujemy film.
Nowy rekord cztery.
No, wynik cztery. Nie wiem, co te punkty znaczają. Może to ile... Nadal irytuje mnie, ile czasu trwa przesłanie filmu na kanał, ale sprawdzenie wyświetleń, liczby subskrybentów, zarabianie pieniędzy jest zawsze super. Poza tym zawsze może pojawić się komentarz oceniający moją pracę. No dobra. Co miesiąc w szkole był test, więc trzeba było się uczyć. Zaliczony test oznaczał nagrodę, ale za niezaliczenie groził mi szlaban. No dobra, to się musimy uczyć, bo nam z mamą na razie mieszkamy i nam mama może nie pozwolić, e, nie pozwolić e, nagrywać filmy.
To ucz się.
No, dokładnie, robimy uczę się, film się w tym czasie przesyła.
Tutaj jest życie szkolne chyba do testu.
Tak, tak, dokładnie. E, możemy pauzować czas, jeżeli naciśniemy spację, to nam się czas zatrzymuje i mamy ten czas, żeby na podejmowanie decyzji.
Przetestuję.
Tak. O.
Jeszcze raz to chyba o to.
Dokładnie działa. Dobra, co film się przesłał? Przygotować do testów mogę zawsze sprawdzić, przeglądając kalendarz w telefonie, jednak chodzenie do szkoły i dobre oceny to nie wszystko. Trzeba też odwiedzać sklepy i sprawdzać nowości. Dobra, akceptuj. Co, nowy film chyba prześlemy, co? Aby iść na zakupy muszę wygo- O, okej, muszę zakupy teraz zrobić, no dobra. E, zróbmy zakupy, więc co zakupimy? Może jakąś grę nową.
No, na przykład gierka.
No wejdźmy tu.
O.
O, wejdź, czekaj, w najnowsze tytuły, no. O, czekaj, czekaj, czekaj. To u góry. No weź League of Giants. To chyba powinno być no, League of Legends, ale dobra, no weź to.
To?
Naciśnij monitor. Zobacz, może jakiś sprzęt jeszcze kupimy. Mhm. P C World and Tech. Tu mogę na chwilę zobaczyć?
No.
Tu możemy co? Tu możemy zakupić konsolę. Tu możemy kupić jakieś meble.
Meble. Może kupmy wiatraczek.
Na razie nie.
Dobra.
Zobaczmy, tu możemy... Okej. Jakieś poziomy mamy wymagania, ale możemy kupić ciuchy.
Ciuchy.
A, a tu chyba był sprzęt, nie?
Tak, sprzęty.
Dobra. O, może kupimy sobie coś.
No, ja bym kupił y, kamerkę.
Eee, wiesz co? Kamerkę, tak. Kamerka, a potem mikrofon by się nam przydał, nie?
Bo nadaje plus dwa te energii. Będziemy teraz mogli wszystko stamtąd.
Tak, tak, dobra. Wychodzimy stąd. Nie wiem, już mamy to, czy...
Mamy dwadzieścia pięć hajs.
Czekaj, zna, zna, znam podstawę nagrywania filmów i umiem to robić. Początki zawsze są ciężkie, ale zostanę youtuberem, nikt mnie nie powstrzyma, muszę to zrobić. Właśnie, my też zostaniemy najlepszymi youtuberami ever. Nikt nas nie powstrzyma. A wy nam w tym pomożecie, prawda? Mam taką nadzieję. Dobra, e, dawaj, następny filmik chyba nagrywamy, nie?
No dobra.
No.
No, ale...
O, w ogóle zdobyliśmy zadanie, żeby... No dawaj, jeszcze jeden filmik zrobimy, żeby kupić nową grę, więc zobacz, po prawej zadanko dostaliśmy, a już kupiliśmy tą grę, więc musimy jeszcze jedną kupić.
Rozgrywka.
Zobacz, my kupiliśmy kamerkę, weź zobacz, czy możemy zmienić.
Nie mam jeszcze.
Okej, to...
Może musi dostać?
Może ona nie przyszła jeszcze, dobra, nie, nie wiem, bo to wiesz, chyba nam ktoś musi może dostarczyć ją.
Zaraz zobaczymy.
Zaraz zobaczymy.
O, no nie.
Dobra, nagrywamy kolejny filmik. To będzie nasz drugi kan...
O, paczka jest.
Twoi sojusznicy zdradzili. A, tu u góry są punkty, tak, to wybierz to, no. Zabawna krytyka. Bo tu masz te punkty i u góry ci albo dodają, albo odejmują.
A tutaj jest ta y, paczka.
Tak.
O, to zaraz odbierzemy. Czekaj, tu weźmiemy ko e, bo, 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 komentarz weź.
To?
No. Mhm. Komentarz techniczny. I teraz już mamy wszystkie u góry wypełnione. Dobra, no to jest gites. Teraz musimy tylko zmontować. Aha, może odwrotnie.
Ale to jest...
O właśnie tak. No, aha. No i co? Dodajmy tytuł. No. A?
Dodaj ty.
I nie wiem, i to u góry. Gradacja kolorów. A? Dobra, renderujemy. dziesięć godzin się renderuje i osiem godzin przesyła. Kopę czasu. Dobra.
Nowy rekord.
O, je, czyli nam się kolejny film się spodobał.
trzynaście.
Dobra, weź te paczki, otwórz, zobaczymy, co to jest. Druga gierka przyszła, League of Giants.
I?
No to zaraz to nagramy.
I teraz ta kamerka.
O, i teraz dopiero kamerkę mamy. No to o to chodziło.
Yy, może pójdę się uczyć.
Dobra, no właśnie.
Tylko przesunę tą kamerę, bo tak było.
No dobra, idź teraz do szkoły.
O, lepiej. Ucz się.
Jest, dobra, ucz się. W ogóle właśnie, musimy tu jeść. O, to trochę ta gra Simsy przypomina.
I spać.
I spać musimy jeść, chodzić do szkoły. W ogóle nie wiem jeszcze jak, bo na razie na filmach nic nie zarabiamy hajsu, a przydałoby się nam jakieś pieniążki, więc mam nadzieję, że zaraz ta gra to rozwiąże. Film się przesyła, zaraz nagramy kolejny odcinek, tym razem to będzie League of Giants.
O, jedna buźka smutna.
Dobra, a w ogóle naciśnij tą buźkę u góry, może tam komentarze można przeczytać. Nie, nie można, dobra. Okej, dawaj, następną gierkę nagrywamy. Byłeś w szkole, nowy film.
A nie, nie byłem w szkole. A byłem.
Byłeś, dawaj, nowy film, nowy film. O, poziom drugi. Możemy odblokować jakieś umiejętności, żarówki. Dobra, weź pokaż. Mogę zobaczyć, bo tutaj mamy level drugi. Najpierw zatrzymajmy ten czas i zobaczmy, co tu mamy. Jakieś karty. To twoja kolejna karta, aby otrzymać nowe karty, potrzebujesz punktów charyzmy, które zdobywasz wypełniając cotygodniowe zadania. Musimy zatem cotygodniowe zadania wypełniać, żeby jak najwięcej punktów charyzmy zdobyć.
A tutaj jest...
O, i dzięki temu będziemy mogli nowe karty, będziemy mieli wie- więcej możliwości wyboru w trakcie tworzenia filmików.
To jest... Czekaj, mekboy. Tutaj jest początek, tutaj te, a tutaj koniec.
Tak, to są jakieś karty koniec, karty e, treść i karty przejście. No dobra.
I początek.
Dobra, na razie nas na to nie stać. Tutaj możemy sobie sprawdzić, mamy poziom drugi. Co tu jeszcze mamy? Mamy jakieś talenty. Na razie nie mamy żadnych talentów, możemy pójść ostatnio wrażenia, gra codzienna. Dobra, to sobie przy okazji to rozkminimy. Finanse, o, finanse, jak to nas kosztuje? Nic nie płacimy za... O, będziemy mogli mieć współpracowników w przyszłości. E, dobra, no...
Mama chyba płaci za ten dom.
No raczej, z rodzicami w końcu mieszkamy. Dawaj, to następny filmik, League of Giants. Koniecznie musimy to nagrać, bo ta gra była dosyć wysoko na topie. Zobacz, ma cztery gwia- gwiazdki i za popularność ma wysoka, a ten Empire Planet co nagrywaliśmy wcześniej miała średnia.
Już jest średnio.
To nagrywamy to dokładnie, rozgrywkę i teraz powinniśmy mieć więcej, e, więcej wyświetleń oby. O, kamerkę możemy zmienić. No i idealnie, dobra, teraz mamy jakąś <clears throat> dobrą kamerkę.
To.
Dalej.
Dalej, dalej.
No i zobaczmy, jak nam trzeci film już nagrywamy. Na razie mamy zero subów, zero wyświetleń. Dobra, po pozdrowienie formalne, ale to na zero wyjdziemy, niedobrze.
O, przywitanie. Tak.
Ale patrz, już wstęp był. Na drugim poziomie już jesteśmy coraz lepsi. E, tutaj weź komentarz techniczny.
Mhm, to byśmy plus dwa dostać do tego. O, idealnie. Musimy teraz to na żółto. O, właśnie, to to właśnie mordę...
To?
Czekaj, e, tak, tak, dokładnie to. Zabawna krytyka. I co, to koniec? No ale chyba wszystko? Nie, dźwięku nie będziemy mieli. No trudno, no to nic już nie poradzimy na to.
Przynajmniej mamy początek.
Musimy o dźwięku pamiętać w przyszłości, ale mamy wszystko. Czekaj, tytuł jeszcze dodaj. No i dokładnie. O, o, elegancko, patrz.
Wszystko.
No dobra, renderuj. Wysyłamy, idziemy do szkoły. No kurde, musimy się dobrze uczyć. Może mama nam kieszonkowe da, bo musimy...
Nowy rekord.
O, musimy hajs zdobyć. Tylko z dźwiękiem jesteśmy najsłabiej. Ale to później spokojnie, musimy nas... Yy, dźwięk, czyli musimy kupić mikrofon, ale nie mamy hajsu. Grę musimy kupić. Właśnie. Yy, weź teraz, zobacz, może jest jakaś tania gra poniżej dwudziestu pięciu dolców. Teraz jak wrócisz ze szkoły i wtedy byśmy to zadanie zrobiliśmy, dostali dodatkowe punkty charyzmy. No dobra, zaznacz teraz kup grę. Znaczy zrób zakupy. Zobacz, może jakaś tania gra będzie. Ilu mamy? sto osiemnaście subskrybentów i pięćset sześćdziesiąt dziewięć wyświetlenia.
I teraz się pauzuje czas.
Bardzo dobrze.
Jak kupujemy, to się pauzuje.
E, gierki, gierki, bo musimy... Najtańsza gra jaka jest. Jest jakaś, którą... O, za dwadzieścia dolców jest. O, weźmy tą. No.
A myślę, że najnowsze tytuły.
No to zobacz najnowsze tytuł. Jeżeli jest jakaś tania, no to może być najnowszy tytuł, albo najlepiej oceniane. Jest za dwadzieścia pięć dolców. Spectral Spork. No możemy to za dwadzieścia pięć kupić. E, dobra. Mamy kupioną.
Mam zero. Mamy.
No to mamy zero hajsu. No to jesteśmy teraz biedni. No trudno, no życie. Może jakoś zarobimy. Byliśmy w szkole, to idziemy teraz co? Jemy, śpimy, jedz i z tym spaniem poczekaj, bo może zjeść i akurat się film prześlę i byśmy kolejny odcinek mogli nagrać, ale to zaraz zobaczymy.
Jedz. Śpi.
Najpierw zjedzmy sobie. O, przyszło, co to przyszła gra?
Chyba.
Yeah! Mamy kolejną grę, możemy znowu, ale dobra, no możemy różne gry nagrywać w sumie, nie musimy w kółko to samo. Dobra, idź spać, dobrze.
I potem ucz się.
Nie, nie, film nagrywamy i potem idziemy do szkoły. Dobra, wstawaj, od razu film nagrywaj. Aha, nowy film.
No.
Z nowej gry czy z tej starej? Zobaczmy jak popularność. O, obydwie mają sto procent, ta jest logiczna. E, no to co, nagramy League of Giants chyba, nie? Akcja.
Dobra.
Będzie bardziej chyba interesował, bo to jest kontynuacja, więc jest szansa, że wiesz, że właśnie widzowie chcą oglądać dalszą, dalszą część tej gierki. Dobra, lecimy, rozpocznij. No musimy kupić za wszelką cenę mikrofon, żeby nam z dźwiękiem lepiej poszło.
Dalej.
No teraz spróbujmy dobrze to złożyć.
Okej.
No tutaj nie mamy wyjścia za dużego.
Przywitanie się uda.
Eee, tutaj byśmy zrobili komentarz techniczny, będzie gites, no.
To?
Dobra, co jeszcze tutaj możemy zrobić? Dźwięk, no niestety. Eee, tą krytykę zrób zabawną. Mhm. Ale no nie, znowu nie mamy jak z dźwiękiem zrobić. Po prostu wszędzie mamy na minusie dźwięk, bo tu i tak było na minusie, i tak by nam odjęło, i tak by nam odjęło. No dobra, montujemy jak leci. O, nie będzie pasować, no trudno.
O nie.
No trudno jakoś.
To jak to możliwe? Nie mo-
No dobra, ale jest, jest okej. Dobra, zostaw, tak jest okej. No i dodaj te tytuły.
Dobra, renderuj. Mam nadzieję, że z jakiś punkt... O, mama przyszła do nas, ty widziałeś?
No.
No nie ma dobrego wyniku, no niestety, trudno. Nie wyszedł tam ten film.
Publikuj.
No publikuj, publikuj. No, już teraz jesteśmy początkujący youtuberzy, to musimy wszystko publikować jak leci.
Ucz się.
Czekaj, mama coś nas chciała.
Idź. Nie, omijam ją.
<laughs> Jeszcze by nas...
Ile?
Czekaj, do szkoły trzy razy muszę pójść i raz mamy zadanie patrz jak gram. Patrz jak gram, czyli chyba musimy jedną grę zagrać. Ale mama cierpliwa w ogóle. Cały czas siedzi i czeka na nas. Nie krzycz mama, naprawdę się pilnie uczymy. O, zadowolona.
O.
Czekaj. W tym tygodniu dużo się uczysz. Gratuluję. Nie przestawaj. No, nie przestaniemy, nie przestaniemy.
Dobra, dobra, to idziemy właśnie się uczyć.
Dobra, dawaj. O, to ona coś powiedziała tam, że coś możemy zarobić. Za szybko kliknąłeś.
Chyba kiedy jest...
Weź zobacz, weź zobacz. Pracuj. Możemy pracować. A, czyszczenie butów, rozwożenie gałęzi. Tak, rozłoży czterdzieści pięć dolców zyskamy. I wrócisz, nagramy filmik i do szkoły, bo jeszcze trzy razy do szkoły musimy pójść.
Tak. Jeszcze dwa razy.
Znaczy tak, dwa razy dokładnie.
Okej.
Chyba spać będziesz musiał, jak wrócisz. Wiesz co, idź od razu do szkoły, idź od razu do szkoły.
No tak.
Idź od razu dokładnie.
Ucz się.
Chociaż nie, mieliśmy nagrać, ale dobra, trudno.
Eee, okej.
Powinniśmy wrzucić filmik, no nieważne, trudno. Idziemy do szkoły, żeby nam tu nie spadło. O, patrz jak gram, zadanko wykończy, yy, wykonaliśmy. Dostaliśmy czterdzieści, czterysta expa, ileś tam charyzmy, elegancko, dobra.
Mówię, ta, teraz śpi.
Musisz koniecznie spać i z samego rana nagrywamy, nagrywamy mega odcinek dla was, kochani, z League of Giants.
Tak, nagrywałem film.
O, jakaś nowa konsola, jakaś Honey P S P.
No.
Za jeden dzień będzie dostępna. Szkoda, że i tak hajsu nie mam. Nie no, czterdzieści pięć dolców mamy. No ale dobra, na razie tak. Mm, dobra, śpimy i teraz nagrywamy filmik, potem jemy i idziemy do szkoły po raz ostatni. Dobra, nagrywamy kolejny film.
Nowy film.
Zobaczymy, która gra jest bardziej popularna. Eee, obydwie na sto.
Tylko, że to
Możemy nową nagrać. No to zobaczmy, jak logicznie nam pójdzie.
fajnie według mnie wygląda.
No nie, całkiem przyzwoicie ta gra wciąga. Eee, zobaczmy, dobra, lecimy. I co my tu mamy? Gramy, rozpoczynasz rozrywkę. Dzień dobry, hej, siemanko. Dobra, o, plus jeden do dźwięku. Weź teraz y, te po lewej, sierżant. Teraz dźwiękiem nie damy ciała, dobrze.
Ale zobacz, ale i tak mam zero.
Dobra, dobra, no to na zero wyjdzie, tu na zero, tu na razie jest gites, dobra. O, tu plus jeden, teraz, yy, yy, bo, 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 bo tak, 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 dokładnie.
Zobacz na krytyka?
Elegancko i to nam zrobi to i to. A tytuł zawsze możemy zielony dodać później w montażu. O, i teraz dzięki temu, tak, i tutaj dodajemy i zobacz, i teraz dzięki temu odwrotnie możesz zamienić, o.
Tak. Mogę to dodać od razu.
I patrz, idealny film mamy.
O.
Dobra, renderuj.
Aha.
Renderuj, akceptuj.
I co my tu mamy?
I nowy review.
Jest! czterdzieści osiem! W ogóle jesteśmy jeszcze poziom wyżej na dźwięk. Superancko.
Publikuj film.
I o! Dobra robota, twój kanał ma już pięćset subskrybentów! Słyszeliście, kochani? Subiki z dzwoneczkiem. Od teraz...
Tysiąc.
A czemu nacisnąłeś to?
A.
Zombiaku, nie doczytałem. Od teraz zdążyłem tylko tyle kątem oka zobaczyć, że za, dostajemy jednego dolca za każde wyświetlenie, tak? Więc zaczynamy teraz pomału zarabiać, tak? I dostajemy punkty talentu. Możemy teraz je użyć. Naciśnij tego gościa.
O.
Ok, i teraz tak, punkt talentu wejdź i możemy zrobić codziennie.
Tutaj mamy punkty, tak. I tu jest.
Poczekaj, yy, wrażenia. Nagraj wrażenia z ostatnio wydanych gier, aby zainteresowanie fanów nie spadło i możemy codziennie wyścigi, platformki, sandboxy, gry sportowe plus dziesięć polubień i jeszcze tu są jakieś różne poziomy. To nie wiem, co robimy.
Ja wolę wrażenia.
Wrażenia, może nagramy właśnie wrażenia z gry, czy nam się ta gra podoba, czy nam się nie.
Tak, i teraz tutaj mamy.
Nie podoba, wygadany. E, wrażenia, recenzje dają nam sześć procent więcej subskrybentów. Dobra, zamykamy to.
I potem ja chyba będę to upgrade'ować.
Zobaczymy, będziemy na razie zbierać, zobaczymy, jak to nam w trakcie wyjdzie. E, idź zjedz i do szkoły, albo do szkoły idź, idź do szkoły, później zjemy, nie ma czasu.
Ucz się jedz.
Tak, bo widzisz, musimy zadanko wykonać po prawej. No zarąbiście, mam już tysiąc, tysiąc subskrybentów, nieźle, nieźle, nieźle.
O, kart... A, mogę kartę kupić.
Ale to chyba za mało mamy, po prostu chodzi, że z każdym poziomem mamy dostęp do nowych kart, widzisz?
Nie, stać mnie.
O, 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 brak funduszy, to jest całkiem niezłe.
Mogę wstęp.
Ja bym to wziął, na dole jeszcze zobacz, może jakieś, jakieś karty są dostępne.
Wstęp mogę. Brak fun...
To minus dwa to nie, dawaj niżej. Tego nie chcemy. Niżej, aha, to wszystko, tak?
Ja wolę to bym.
No to to bierzemy, no, na przywitanie się, aha.
O.
No dobra, porada guru, no to sprawdzimy później, jak to się nam sprawdzi. No dobra, to co, ty jesteś w szkole teraz? To teraz jak wrócisz, to zjedz. A jesteś, dobra. Zjedzone, no i co? Film się przesyła. Szkołę mamy w miarę. Wejdź w telefon tutaj na dole. I wejdź w kalendarz i zobaczmy, jak nam w szkole idzie. O kurde, naciśnij to niżej. No, tak średnio. No dobra, musimy się więcej uczyć. No ale to spokojnie.
A co to jest?
To jest wydane na jakąś konsolę, Honey P S P.
A, to jedenastego...
Dobra, bo, dobra, weź zamknij telefon, bo tracimy czas teraz, bo czas leci.
O, czyli...
Dawaj, ee, czekaj, aż to się wyśle i nagrywamy kolejny film. Wrażenie może nagramy, co? Skoro już mamy ten, ten.
Tak, nowy...
O, czekaj, ktoś przyszedł. To weź anuluj to. Weź X naciśnij, kto to przyszedł? O, jakiś ziomek przyszedł. Siemano, kim jesteś, ziomek? Ale masz śmieszne portki.
Porozmawiaj.
Hejka, zombiak ty, chcę zrobić film, jak gram w grę, ale nie umiem nagrywać ani montować takich filmów. Pomożesz mi z tym? Prześlę ci grę. No spoko, ziom.
Okej, ja już.
Nie ma problemu, my jesteśmy... To idź do szkoły w międzyczasie, on ci tą grę przyniesie i będziemy mogli nagrać mu tą grę.
Ale się rozsie... Ucz się.
Okej.
Dobra, to co, nagramy tą gierkę. O, przyszła, zarąbiście, więc mamy to.
O, pa.
Eee, dobra, otwórz, ale wydaje mi się, że zdrzemnij się, żeby mieć więcej tych punktów, bo widzisz, nie mamy wszystkich żarówek, mamy tylko dziewięć z trzynastu. Prześpij się i z samego rana nagramy dla niego te... O, pięć dni mamy zlecenie, które nam dał. Dobra, hajs za to.
Oj, i zobacz, z żarówki się pojawi.
Nagrywamy, hajs za to dostaniemy, zarąbiście.
Nowy film.
Dobra, kto jest ta jego gierka? O, jest, zaznaczona hajsem, ale niska popularność.
O ta.
No dobra, ale chcę, chcę, to narobimy to, nie ma problemu.
Rozgrywka.
W końcu potrzebujemy troszeczkę pieniędzy.
Tak?
Niech zostanie. Mikrofon mieliśmy kupić, teraz sobie przypomniałem. Dobra, to ta, teraz po tym nie zapomnijmy. No i dobra. Rozpoczynamy. Porada guru. No to wiadomo, że porada guru. Od razu na dzień dobry. Łubu dubu i mamy wszystko tutaj super. Teraz musimy... O, plus jeden, czyli teraz musimy coś... O, komentarz techniczny. Będzie idealny dla nas. I co nam brakuje? W sumie tylko jeden punkt nam montażu brakuje. E, no to co? Ja bym tu zrobił e, spojrzenie to morder. Albo nie, czekaj. E, nie, nie, e, może być, tak, może być jak najbardziej.
Zabawna krytyka.
No i dobra, obrabiamy to teraz. E, lecimy, no, po kolei. To, to w sumie niewiele to trzeba. No i co? Dodajemy wszystko, co tutaj mamy. No i cyku, cyku. I zobaczmy, to nie będzie chyba wysoko.
I nowy rekord.
O, nowy rekord, mimo że gra była bardzo mało popularna. Dobrze nam poszło. Publikujemy. I co my zaraz mieliśmy zrobić? Do pracy pójdźmy, co? Nie, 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 czekaj, kup, kup ten.
Nie. Uciął.
Kup, yy, tak, zrób zakupy, mikrofon nowy potrzebujemy.
Zrób zakupy.
Ja bym do roboty poszedł na twoje miejsce. Bo jeszcze mamy tam dwadzieścia parę... O, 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 czekaj, mikrofon, mikrofon, mikrofon. Tak jest. Później resztę kupimy. Dobra, weź teraz ten, idź do pracy. Hajs się nam przyda.
Nie, przyda nam się szkoła, że...
Nie, dawaj, no cóż, za szkołę hajsu nie dostaniemy, a potrzebujemy nowe gierki.
To.
E, mycie samochodów, no. A potrzebujemy nowe gierki, musimy sprzęt komputerowy mieć.
Potem ma się uczyć.
No niestety nie jesteśmy jeszcze youtuberami, jakby to powiedzieć, pełną gębą i nie dostajemy mega dużo hajsu za to wszystko, e, za YouTube'a, więc musimy pracować. No dobra, film się przesyła, ty idziesz do szkoły. Ja myślę, że na pierwszy odcinek chyba tyle wystarczy.
Chyba tak.
Jak się film spodoba, stawcie łapkę w górę, stawcie subika z dzwoneczkiem. Też chcę mieć półtora tysiąca subów, tak jak tutaj w grze. No i zobaczymy, co dalej będzie, tak?
No.
E, więc co, kochani? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na naszym kanale z YouTubers Life. Trzymajcie się, kochani, pa pa!
Pa!